W dzisiejszym odcinku nagrywamy... Co się włączyło? W dzisiejszym odcinku nagrywamy reakcję na kości. Sorry za zaległości, ale nie nagrywałem. Nie chciałem się za bardzo. No i teraz od początku zaczynam. Trochę zaległości mam, ale zaczynamy.
W moim czerwonym domku mam tylko czerwone rzeczy. Zachód słońca oglądam, kiedy na czerwono świeci.
Wszystkie czerwone rzeczy są.
Znowu szukam moich kości, powiedz mi, gdzie one są. Pokochałem kości, gdy miałem niecały rok.
Czemu?
Jak miałem niecały rok, to pokochałem niebieski.
Mi się podoba ta piosenka.
Ale czemu nie czerwony? No bo od niego jest lepszy. W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń.
Nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń.
Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina.
Łączą nas kości, pimpek nie zapomina.
Gonię kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość.
Na basenie są kości, ale sukienki.
Kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość. Marzy mi z kości się cały dom. Kość, kość i nie mam dość.
Kości nie mam dość, dość.
Dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość.
I też się trwają kości. Czemu się psują?
Marzy mi z kości się cały dom.
Bierz do tego, do muzeum, to znajdzie się lub zarobił.
Wychodzę na spacer i mijam kolegi chatę. Widzę w oddali patyka, może to jednak kość.
Umka. Nie mają koszulki breloki.
Pyszna kość. Podchodzę bliżej, wtedy dokładnie zobaczę. A Pimpek mnie wyprzedza i wyrywa mi ją z rąk.
Kupki chyba to.
No co za gość, oddaj mi to.
Teraz autografy podają.
Nie, jest moja.
Się podpisuję chyba.
Przecież pierwszy tu biegłem, no i pierwszy widziałem ją.
Nie.
No to co?
A.
Przecież leży na moim trawniku, tu gdzie jest mój dom.
Na moim trawniku tu, gdzie jest mój dom.
O nie, o nie, ona nam spadła!
Nie spadła.
Znów gonię kość, kość i nie mam dość.
Kość, kość, nie mam dość, dość.
Dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość.
Tylko kość, kość, chcę tylko kość.
Kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość.
O, mówiłem wam, że chyba.
Marzy mi z kości się cały dom.
I tam kobat, znowu się poczuł.
Kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość. Marzy mi z kości się cały dom.
Nie no, jak mi to mi się podobała ta piosenka. Fajna była, co nie? Nie wiem, jak wam się podoba. No, tutaj jest coś. Sklep Luczka wystartował. www.luczek.. Dobra, nieważne. Ładne, ale fajna to jest ta piosenka. Mi się podoba akurat. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. To jest...